Czternasta emerytura 2025 to temat, który właśnie rozpala wyobraźnię milionów polskich seniorów. To świadczenie, które ma realny wpływ na codzienne życie, rachunki, zakupy i spokój w portfelu. Nazywam się Mickiewicz i w tym materiale przeprowadzę Cię przez wszystkie najnowsze informacje, liczby i zasady, które już teraz trzeba znać, by nie dać się zaskoczyć. Zanim jednak przejdę do szczegółów, muszę powiedzieć jedno: jeśli obejrzysz tylko połowę tego filmu albo przewiniesz kilka minut, możesz nie zrozumieć całości i łatwo pogubić się w szczegółach. Dlatego zostań ze mną do końca, bo każdy fragment tej wiadomości ma znaczenie, uchroni cię przed nieporozumieniami. Wszyscy pytają, ile wyniesie 14. emerytura w 2025 roku na rękę? Czy dostaniesz pełną kwotę, czy tylko część? Rząd oficjalnie potwierdził, że we wrześniu 2025 czternastka trafi razem z podstawowym świadczeniem emerytalnym. Bazowa kwota brutto to dokładnie 1878,91 zł. Ale uwaga, nie każdy zobaczy tę sumę na swoim koncie, bo obowiązują limity i potrącenia. I tu zaczynają się pytania. Kto dostaje pełną kwotę? Kto zobaczy ją zmniejszoną? A kto nie dostanie nic? Zasady są jasne. Jeżeli twoja podstawowa emerytura lub renta nie przekracza 2900 zł brutto, otrzymasz pełną czternastkę. To oznacza w praktyce, że większość osób może liczyć nawet na około 1710 zł netto we wrześniu, pieniądze, które faktycznie trafią na konto po objęciu podatków i składki zdrowotnej. Ale jeżeli twoje świadczenie jest wyższe niż 2900 zł, działa mechanizm złotówka za złotówkę. Czyli każde przekroczenie limitu zmniejsza dodatek o dokładnie tę samą kwotę. Przykład? Masz 3000 zł brutto emerytury, wtedy czternasta zostaje pomniejszona o 100 zł. I tak dalej. Co więcej, jeśli twoje dochody przekroczą 47,28 ZŁ brutto miesięcznie, czternastka w ogóle ci nie przysługuje. Najniższy dodatek, jaki może być wypłacony, to zaledwie 50 zł brutto, dlatego tak ważne jest, aby dokładnie sprawdzić swoje świadczenie i wiedzieć, czego się spodziewać. ZUS nie będzie wymagał żadnych wniosków, wypłaty nastąpią automatycznie, więc nie musisz biegać po urzędach. Ale uwaga, to tylko część obrazu. Bo pojawia się jeszcze pytanie o waloryzację i zmiany, które mogą wpłynąć na wysokość Twoich świadczeń w kolejnych latach. Czy w 2026 roku dostaniesz więcej dzięki inflacji i wzrostowi gospodarczemu? To właśnie wyjaśnię w dalszej części filmu. Dlatego proszę, zostań ze mną do samego końca. Jeśli przerwiesz w połowie albo pominiesz kilka minut, nie dowiesz się, jak wygląda pełna tabela netto, jakie są przykłady wyliczeń dla różnych progów emerytur i kto jeszcze, poza seniorami, może liczyć na to dodatkowe wsparcie. Kliknij subskrybuj, daj łapkę w górę i oglądaj uważnie, bo ta wiedza pozwoli Ci lepiej zaplanować budżet i uniknąć przykrych niespodzianek.
Czternasta emerytura w 2025 roku to temat, który wzbudza ogromne zainteresowanie wśród polskich seniorów, bo każdy chce wiedzieć dokładnie, ile pieniędzy faktycznie trafi na konto i jakie zasady będą obowiązywały przy tej wypłacie. To świadczenie stało się jednym z najważniejszych elementów polityki społecznej państwa i od momentu jego wprowadzenia co roku powraca pytanie, czy będzie wypłacone, w jakiej wysokości i kto konkretnie się na nie załapie. W 2025 roku sprawa jest już przesądzona, bo rząd potwierdził, że 14. emerytura zostanie wypłacona we wrześniu, razem z podstawowym świadczeniem emerytalnym, co dla milionów emerytów i rencistów oznacza dodatkowy zastrzyk gotówki na jesienne wydatki. Kwota bazowa tego dodatku została ustalona na 1878,91 zł brutto, co odpowiada najniższej emeryturze w Polsce w 2025 roku. Ale to nie oznacza, że każdy senior dostanie taką samą sumę na rękę, bo obowiązują limity dochodowe i zasada pomniejszania dodatku w przypadku osób, których świadczenia przekraczają ustalony próg. Kluczowa granica to 2900 zł brutto miesięcznej emerytury lub renty. Osoby, które mieszczą się w tym limicie, mogą liczyć na pełną czternastkę, a więc około 1710 zł netto po objęciu podatku i składki zdrowotnej. To realne wsparcie, które wielu seniorom pomoże uregulować rachunki, kupić leki czy zapełnić lodówkę w trudnych miesiącach. Jeżeli jednak podstawowe świadczenie przekracza 2900 zł brutto, wchodzi w życie zasada złotówka za złotówkę. Oznacza to, że każda złotówka ponad limit zmniejsza wysokość czternastki o tę samą kwotę. Przykład jest prosty i łatwy do zrozumienia. Jeśli ktoś ma emeryturę 3000 zł brutto, to przekracza próg o 100 zł, więc jego 14. emerytura zostanie pomniejszona o dokładnie 100 zł i wyniesie nie 1878,91 zł, a 1778,91 zł brutto. Takie rozwiązanie ma na celu kierowanie największej pomocy do osób z niższymi dochodami, które mają najwięcej problemów z bieżącymi wydatkami. W praktyce oznacza to, że osoby o przeciętnych emeryturach dostaną czternastkę w częściowej wysokości, a ci z wyższymi świadczeniami otrzymają coraz mniejsze kwoty, aż do całkowitego wygaśnięcia prawa do tego dodatku. Granica, przy której czternastka w ogóle nie jest wypłacana, wynosi 47,28 ZEU brutto. Jeśli ktoś pobiera emeryturę lub rentę powyżej tej kwoty, nie otrzyma dodatkowego świadczenia. Minimalna czternastka, jaka może zostać przyznana, to 50 zł brutto, więc nawet osoby blisko górnego limitu mogą dostać symboliczną kwotę, ale wciąż oficjalnie są objęte wypłatą. Warto podkreślić, że wszystkie potrącenia, takie jak podatek dochodowy i składka zdrowotna, zmniejszają wysokość netto, którą senior faktycznie zobaczy na swoim koncie. Dlatego zawsze trzeba patrzeć na kwotę po objęciu obciążeń, bo tylko to odzwierciedla realny stan finansów. Czternastka wypłacana będzie automatycznie, bez konieczności składania wniosków, co jest dużym ułatwieniem. Zakład Ubezpieczeń Społecznych sam zweryfikuje, kto spełnia warunki i komu należy się wypłata.
To szczególnie ważne, bo wielu seniorów obawia się, że przegapi termin albo nie dopełni formalności. W tym przypadku takie ryzyko nie istnieje. Wypłata nastąpi we wrześniu, a więc środki zostaną przelane razem z podstawową emeryturą lub rentą. Ciekawą kwestią jest to, że czternastka nie dotyczy tylko osób na klasycznej emeryturze. Uprawnieni są także renciści, osoby pobierające nauczycielskie świadczenie kompensacyjne, świadczenia przedemerytalne czy rolnicy z KRUS. W każdym przypadku obowiązują te same progi dochodowe i zasada pomniejszania dodatku, co pokazuje, że rząd stara się objęć wsparciem jak najszerszą grupę seniorów i osób starszych. Nie można też zapominać o waloryzacji emerytur, która jest odrębnym mechanizmem podnoszenia świadczeń co roku w marcu. W 2025 roku nie przewidziano drugiej waloryzacji, ale już w 2026 roku emerytury i renty wzrosną o wskaźnik inflacji powiększony o 20% realnego wzrostu gospodarczego. To oznacza, że przyszłe podwyżki mogą być naprawdę znaczące i wielu seniorów zyska dodatkowe pieniądze niezależnie od czternastki. W praktyce więc w 2025 roku seniorzy mogą liczyć na jedną dodatkową wypłatę, a rok później na powiększone podstawowe świadczenie. Dla wielu emerytów czternastka to pieniądze przeznaczane na podstawowe potrzeby, takie jak energia, ogrzewanie, żywność czy leki. W obliczu rosnących cen każda dodatkowa złotówka ma ogromne znaczenie i potrafi zadecydować o komforcie życia. Dlatego wiadomość o wrześniowej wypłacie w 2025 roku jest tak ważna i budzi tyle emocji. Nie chodzi tylko o liczby na papierze, ale o realny wpływ na codzienność tysięcy rodzin. Warto też wspomnieć, że zasady poboru składki zdrowotnej od 14. emerytury zmieniły się w ostatnich latach, co wpływa na kwoty netto. Seniorzy często zwracają uwagę, że choć kwota brutto wygląda dobrze, to po potrąceniach zostaje mniej niż się spodziewali. Dlatego tak istotne są oficjalne tabele wyliczeń netto przygotowywane przez ZUS, które pokazują dokładnie, ile pieniędzy zostanie na koncie po wszystkich obowiązkowych potrąceniach. Kolejnym tematem, który budzi zainteresowanie, jest to, czy 14. emerytura pozostanie na stałe, czy to tylko czasowe wsparcie. Rząd nie podjął jeszcze ostatecznej decyzji, ale wszystko wskazuje na to, że czternastka będzie kontynuowana przez kolejne lata, bo stała się ważnym elementem systemu świadczeń i oczekiwaniem społecznym. Seniorzy przyzwyczaili się do dodatkowej wypłaty i trudno byłoby ją nagle odebrać. Niektórzy zastanawiają się, co się stanie, jeśli w trakcie roku zmieni się ich sytuacja finansowa, na przykład wzrośnie emerytura albo pojawi się dodatkowe świadczenie. W takim przypadku ZUS bierze pod uwagę aktualne dochody i dopasowuje wysokość czternastki zgodnie z obowiązującymi zasadami. Dlatego warto monitorować swoje dochody i wiedzieć, że każda zmiana może wpłynąć na końcową kwotę dodatku.
Podsumowując, 14. emerytura w 2025 roku to świadczenie w wysokości 1878,91 zł brutto, które w pełnej kwocie trafi do osób z emeryturą do 2900 zł brutto. Przy wyższych świadczeniach dodatek jest pomniejszany, a przy dochodach powyżej 47 28 zł brutto nie przysługuje wcale. Wypłata nastąpi automatycznie we wrześniu, bez składania wniosków. Świadczenie obejmie nie tylko emerytów, ale też rencistów, inne osoby uprawnione, a wysokość netto po potrąceniach będzie różna w zależności od indywidualnej sytuacji. To realne wsparcie, które w czasach wysokich kosztów życia jest niezwykle cenne i potrzebne.